Wprowadzi nas w świąteczny nastrój i radość Bożego Narodzenia w całej Europie. Rozpocznijmy więc nasze spotkanie najbardziej znaną na świecie, przetłumaczoną na dziesiątki języków, pochodzącą z Austrii, kolędę Cicha Noc.
Jest najbardziej popularnym świętem rodzinnym w moim kraju. A wiesz, że Boże Narodzenie zaczęto obchodzić w Anglii w pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to Saint Augustine wylądował na brzegu Anglii wraz ze swoimi mnichami i przywiózł Christianity plemionom anglosaskim. Dzisiaj ludzie zapominają o istocie świąt. Większość ludzi in the U K nie chodzi nawet niestety do kościoła w święta. Teraz to jest czas wydawania pieniędzy na prezenty, a sklepy otwarte są do późna, nawet w Wigilię.
When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we'll still be lying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
A jak Niemcy obchodzą święta?
W niemal wszystkich domach pojawia się Adventskranz. Wieniec adwentowy z czterema świecami. Symbolizuje walkę Chrystusa z ciemnością życia. A wiecie, że choinka i bombki mają początek w Niemczech? Zwyczaj dekorowania drzewka w domu rozpowszechnił się w rodzinach niemieckich w osiemnastym wieku, skąd przeszedł na pozostałe kraje europejskie. Także jarmarki bożonarodzeniowe w Polsce mają dość młodą tradycję, a przywędrowała ona do nas, jak i w inne części Europy, właśnie z Niemiec i Austrii.
Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter.
You're special, I hope this gift will show. So you know that I care, though it may sound absurd. I give you this gift, here's your Christmas third.
Schlitter in dem Hof, Schwänchen an dem Stall, schon beginnt der Schlittenfahrt durch den Winterwald. Hey!
Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, Glocken klingen hell. Brennt durch den Winterfahrt, Plättchen laufen schnell. Hey! Schlittenfahrt, Schlittenfahrt, über Berg und Tal. Über Sonne scheint es sein, Weihnacht überall. Kinder geben Acht, bald ist es soweit. Mandelduft und Kerzen scheint, es kommt Weihnachtszeit.